10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, are you ready?
Nie wiem, czy będzie mnie dobrze słychać, ponieważ trochę wieje wiatr. Jestem na mojej ulubionej górze Zakrzówek. Zachodzi słoneczko, tutaj mnie tak ładnie oświetla z tej strony. Ela Gawin. Czy narkotyki, alkohol, nadużywanie leków może spowodować, ujawnić choroby psychiczne?
Czy nadużywanie alkoholu, narkotyków, różnego rodzaju leków, środków pobudzających na siłownię, dopingujących może dawać objawy podobne do chorób psychicznych lub może wydobywać, wywoływać choroby psychiczne, zaburzenia, do których mamy tendencje, które wcześniej się nie ujawniły. Mówi się w psychologii i psychiatrii, że jak najbardziej. Ja muszę powiedzieć, że ja nigdy nie miałam żadnych myśli samobójczych, prób samobójczych, ani depresji w takim stopniu, żeby nie wstawać z łóżka, nie pracować, nie myć się. Nigdy nie miałam jakichś zaburzeń afektywnych, dwubiegunowych, żeby mieć okresy jakiegoś przygnębienia, depresji, a potem manii i robić rzeczy kompletnie irracjonalne. Wydaje mi się też, że nie cierpię na żadne zaburzenia osobowości, zaburzenia adaptacyjne. Jednak różne zachowania, sytuacje w moim życiu łączę z różnymi zdarzeniami. Jak każdy miałam różne traumatyczne sytuacje, kontakty z toksycznymi ludźmi, byłam ofiarą przemocy psychicznej, fizycznej, mobbingu, stalkingu. No i oczywiście to na nas wpływa. Ale muszę powiedzieć, że nigdy nie robiłam dziwnych jakichś rzeczy. Natomiast zauważyłam, że w latach 90., kiedy zażywanie narkotyków w Polsce było dozwolone, nie można było tylko handlować tymi narkotykami, ale nawet można było posiadać małą ilość takich środków. I gdzieś tam na dyskotekach, gdy miałam 20 parę lat, to było popularne, że ktoś tam proponował jakąś ekstazę, kokainę. Oczywiście jak ktoś był mądry, rozsądny, to nie zażywał tych środków, ale zdarzyło mi się kilka razy spróbować. W latach, kiedy po studiach zaczęłam właśnie chodzić po klubach krakowskich, po dyskotekach. I muszę powiedzieć, że po tych narkotykach właśnie miałam straszne takie nastroje depresji, myśli sam, nawet takie myśli, żeby kogoś No i w ogóle bardzo różne rzeczy się wtedy robi, po prostu głupie pod wpływem tych środków, czyli narkotyków, alkoholu, leków. Natomiast to był taki przejściowy okres w moim życiu, rok albo dwa. Potem w 2000 roku bodajże weszła ustawa o tym, że w ogóle nie wolno nawet mieć przy sobie śladowych ilości narkotyków, żadnych środków. Więc to przestało być w ogóle powszechne w klubach. No i ogólnie zapomniałam o tym epizodzie. Ostatnie 20 lat żyję sobie spokojnie, bez żadnych jakichś dziwnych myśli. Zauważyłam, że alkohol jest bardzo silnym depresantem i wywołuje różne takie dziwne stany myślenia, też postrzegania. Z tym, że ja akurat korzystam z alkoholu w bardzo małych ilościach i co jakiś czas. Natomiast podejrzewam, że ktoś, kto nadużywa alkoholu, no to oczywiście może właśnie osiągnąć stany albo bardzo skrajnej depresji, albo właśnie pobudzenia, nerwowości. I jeszcze gorzej, jeśli zażywamy te narkotyki. Dlatego często się mówi w psychologii i w psychiatrii, że właśnie stosowanie narkotyków, nawet marihuany, leków, nadużywanie leków, alkoholu, wszelkich takich środków stymulujących mózg jest bardzo niebezpieczne, bo z jednej strony może wywołać taką objawy choroby psychicznej, schizofrenii czy innej, ale z drugiej strony może po prostu uaktywnić te tendencje, tą chorobę, którą mamy gdzieś w sobie. Ja aktualnie nie mam żadnych w ogóle problemów ze sobą, żyję sobie, pracuję, wychowuję dziecko i fajnie się czuję. Tylko po prostu pamiętam z młodości i z różnych swoich doświadczeń, jak takie środki na mnie działają, jak one na przykład stymulują libido, zainteresowanie seksem, podejmowanie różnych decyzji. Właśnie nadużywanie narkotyków, leków, alkoholu powoduje, że zmieniamy partnerów, wywołuje taką rozwiązłość też seksualną, nieodpowiedzialność, trwonienie pieniędzy, zaciąganie kredytów, robienie długów. Co ciekawe, na przykład pijąc sobie od czasu do czasu piwo, takie ciemne, które ja bardzo lubię, czy tam jakieś wino, no to na przykład potem w ogóle nie mam ochoty nic zrobić w domu, sprzątać, zajmować się kuchnią, posprzątać garażu, samochodu. Nawet przy małych ilościach tego alkoholu spożywanego nie codziennie. A wyobraźcie sobie, w jakiej sytuacji jest ktoś, kto tego alkoholu po prostu nadużywa. Także wszelkie te właśnie substancje są niezwykle niebezpieczne. No i chciałam właśnie Was ostrzec, Że wbrew pozorom, pomimo że czasami właśnie nagrywałam wideoblogi, że alkohol jest fajny, czasem gdzieś tam się zrelaksować, skosztować, to jednak ja w praktyce unikam alkoholu, unikam leków, unikam wszelkich używek i pobudzaczy, bo po prostu natychmiast mam bardzo takie chwiejne myśli, nastroje. No i do czego zmierzam, że zaobserwowałam u różnych bliskich, znajomych osób, ale też u różnych obcych ludzi właśnie, że oni pod wpływem różnych środków dziwnie się zachowują. I to jest w ogóle taki absurd troszeczkę dzisiejszych czasów. Z jednej strony sprzedaje się nam te środki, są ogólnodostępne, na przykład alkohol, apteki są pełne leków przeróżnych, lekarze przepisują środki na depresję, nasenne, pobudzające, uspokajające, poprawiające nastrój, przeciwbólowe. A to wszystko jest na bazie takich substancji psychoaktywnych, narkotycznych, bardzo niebezpiecznych dla ludzi. I podaje się nam te środki, a potem na przykład jesteśmy oceniani w sądzie, wcześniej przez policję, prokuraturę, że popełniliśmy jakieś przestępstwo. Chociaż powszechnie jest wiadomo, że te substancje, te środki właśnie powodują, że człowiek wyłącza zdolność perspektywicznego myślenia, zdolność przewidywania skutków swojego postępowania i w ogóle zmienia się mu charakter. No i prawo, prawnicy, sędziowie, wcześniej policjanci mówią nam, czyli ogólnie urzędnicy mówią nam, no tak, te środki, te substancje zażywałeś na własną odpowiedzialność. A skoro potem doszło do czy pobicia kogoś, czy kradzieży, czy jakiegoś innego przestępstwa, no to ty za to odpowiadasz. Trzeba było nie zażywać, nie kupować, nie zażywać leków, narkotyków, jakichś pobudzaczy czy alkoholu. A równocześnie jedziemy sobie samochodem i co kilometr, co 2-3 kilometry jest stacja benzynowa, na której przy kasie rażą nasze oczy butelki alkoholu, różne tam substancje, środki. No i to jest taki absurd troszeczkę. To są takie pułapki i trzeba po prostu na nie bardzo uważać. Także unikajcie wszelkich środków.
Ja sobie dzisiaj zafarbowałam włosy, zrobiłam sobie tak na czarno odrosty, a tutaj mam takie rude, brązowe. Nie wiem, jak to w ogóle wyjdzie, czy to fajnie wygląda, czy nie, ale po prostu może to będzie jakiś ciekawy efekt. Myślę, że czas zrobić sobie jakieś fajne nowe zdjęcia. Szukam jakiegoś fotografa, fotoamatora do zrobienia wspólnych fajnych zdjęć. Poza tym szukam kamerzysty do współpracy, youtubera, z którym mogłabym nagrać wideo stream, ewentualnie może jakieś wspólne wywiady, rozmowy. Szukam niedrogiego lokalu do pracy na studio fotograficzne i na moje biuro, który mogłabym wynająć lub kupić, lub korzystać z niego na jakichś warunkach barterowych. I w ogóle ogólnie jestem otwarta na jakieś takie ciekawe kontakty. Ja oczywiście mam dużo różnych znajomych z mojej branży, tylko po prostu współpraca różnie się układa, dlatego że ludzie są, będąc na różnych etapach swojego życia, są mniej lub bardziej otwarci na taką współpracę. I z doświadczenia wiem, że zawsze warto takich fajnych, ciekawych ludzi, którzy nas stymulują do pracy i działania, po prostu szukać. Natomiast ja tutaj znam w Krakowie setki takich osób i w całej Polsce, a nawet za granicą. Co nie zmienia faktu, że zawsze gdzieś tam w głębi serca ma się nadzieję, że może gdzieś jest jakaś ciekawa osoba, do której dotrą moje filmy i która chciałaby ze mną coś fajnego zrobić, bo nie trzeba się ograniczać tylko do jakiegoś kręgu ludzi, z którymi się współpracuje tu i teraz, tylko trzeba być otwartym na jakieś różne nowe sytuacje. Pozdrawiam Was i powodzenia.